Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole uniwersalny kątownik marki Milwaukee. Zapraszam. Moi drodzy, pierwszą rzeczą, od której chciałbym zacząć, to przy zakupie zwróćcie uwagę na skalę, czy skala jest w milimetrach, czy jest w calach, bo bardzo często przy mega okazyjnych zakupach okazuje się, że są to produkty, które mają skalę w calach, zwłaszcza jeśli chodzi o produkty używane. Jeżeli chodzi o ten kątownik, to jest on w całości wykonany z aluminium. Jest to aluminium grubości nieco ponad 4 mm. Nasza stopka ma 28 mm, więc jest dość spora. Z każdej ze stron mamy próg o głębokości 12 mm. Całość jest anodowana jak widzicie na czerwono, z naniesioną laserowo skalą. Jest to bardzo trwałe. Ten kątownik, jeśli nie będziecie nim rzucać i specjalnie po nim, nie wiem, rysować narzędziami jakimiś traserskimi, niekoniecznie ołówkami, to powinien wytrzymać długie, długie lata. Więc moim zdaniem jest to produkt wart każdej złotówki, którą trzeba za niego zapłacić. Jest to urządzenie do prac stolarskich i do prac ciesielskich. Natomiast jeżeli chodzi o prace ciesielskie, ja nie jestem żadnym specjalistą w temacie, więc powiem Wam mniej więcej, co do czego służy, natomiast no tak jak mówię, cieślą nie jestem, nie chcę się wypowiadać za bardzo w tematyce, w której po prostu nie siedzę. Tyle myślę, jeżeli chodzi o naszą teorię, przejdziemy do praktyki. Przychodzi on po prostu zapakowany na takim papierku, więc tutaj nie ma żadnych jakichś mega opakowań. Jeżeli chodzi o pracę, będę ją wykonywał w waszą stronę, więc zupełnie odwrotnie niż robiłbym to naturalnie, w związku z tym niestety, ale może się zdarzyć tak, że no nie wszystko pójdzie tak, jakbym chciał, w związku z tym nie krzyczcie na mnie, nie jest to naturalna pozycja pracy. Jeżeli chodzi o kąty, no to tutaj mamy kąt 90 stopni, który możemy sobie po prostu trasować bez najmniejszego problemu. Oczywiście warunkiem jest to, że jest to 90 stopni do tej powierzchni, na której stoi stopka. Więc jeśli belka nie jest idealnie równa, no to nie liczcie się z tym, że tutaj mogą się wydarzyć różne dziwne rzeczy, tak? Natomiast z drugiej strony mamy kąt 45 stopni i ja spróbuję go sobie wytrasować z tego samego punktu, bo będzie mi to potrzebne za chwilę. I tutaj mamy, moi drodzy, 45 stopni. Oczywiście napisałem do góry nogami, no ale już Niech mi będzie. Mamy tutaj również na tym naszym najdłuższym ramieniu skalę w stopniach. I teraz do czego służy ta skala? Jeżeli chcemy, bo ona jest, tutaj widzimy od 5 do 75, mamy po prostu natrasowane te szerokości. Musicie też zwrócić uwagę na to, że ta skala w centymetrach nie jest co milimetr, tylko jest co 2 milimetry. I to w pewnym sensie bywa utrudnieniem, ale można się do tego spokojnie przyzwyczaić. Trasujemy sobie nasze 90 stopni i teraz, jeżeli chcemy na przykład mieć kąt 5 stopni, tak jak w tej chwili, to sobie po prostu dociskając ten punkt przesuwamy tak, żeby oznaczenie z tej skali nam się zgrywało z naszą krawędzią i mamy 5 stopni. Jeżeli chcemy tych stopni 25, mam nadzieję, że mi starczy do stołu, tak jest, 25, to mamy tutaj 25. Tu mamy jeden kąt, tu mamy drugi kąt. Działa to fajnie, sprawdza się naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o 45 stopni, to jeżeli ta nasza skala jest po prostu prawidłowa, to w tym momencie, jeśli ustawimy się z powrotem do tej kreski, którą natrasowałem wcześniej i przesuniemy się do kąta 45 stopni, tak jak teraz, to się powinno to nam mniej więcej zgrać z kreską, którą żeśmy natrasowali. Ja to spróbuję delikatnie przesunąć. Ustawić 45. No i moi drodzy, jest niemalże idealnie. Oczywiście no, tabelka jest już u mnie od jakiegoś czasu. Ona była strugana mniej więcej na wymiar, ale podejrzewam, że tego wymiaru już dawno nie trzyma, bo to już leży od jakiegoś czasu. Mamy tutaj jeszcze dwie dodatkowe skale. Jak widzicie, skale w decymetrach na metr. To są skale ciesielskie, zarówno jedna i druga. Do krokwi, do mierzenia spadków. Tutaj mamy do krokwi zwykłych i do krokwi koszowych. Natomiast tak jak mówię, no ja nie do końca na temacie się znam, więc tylko tyle wiem, że to właśnie do tego służy. Jeżeli chodzi o tą kreskę, która jest tutaj, to z tego, co się dowiedziałem, to ona służy do robienia i do trasowania czopów. Natomiast no, tam są jeszcze jakieś magiczne sposoby z wieszaniem miarki i z przenoszeniem gdzieś tam kątów. Tego nigdy nie robiłem, więc też nigdy też tego nie potrzebowałem, w związku z tym nad tym dalej się rozwodzić nie będę. Tyle udało mi się dowiedzieć, że to służy właśnie do tego. Mamy tutaj jeszcze kolejną skalę. Ta skala się zaczyna mniej więcej na 2,5 cm i jest co pół centymetra mamy tutaj takie ząbki. I teraz do czego służą te ząbki? Te ząbki, moi drodzy, służą do rysowania linii równoległych. One są po to, żeby nam nie uciekał ten nasz rysik i możemy sobie spokojnie, czy to w jedną, czy to w drugą stronę, weźmy sobie 5 cm. Możemy sobie spokojnie te linie bez najmniejszego problemu trasować i nasz rysik nam stąd uciekał nie będzie. Mamy tutaj również taki otwór, który się zaczyna mniej więcej od 2,5 cm i kończy się na nieco ponad 10 i ten z kolei służy do mierzenia obiektów, które nam ewentualnie wystają. Czyli robimy to po prostu w ten sposób, że mamy element wystający, zakładamy, zaglądamy w to nasze okienko poglądowe i w tym momencie widzimy, że grubość mamy około 5 cm. Ona nie jest idealna, to jest jakiś fragment, odpad z klejonki. To są takie podstawowe funkcje traserskie, które są zawarte w tym narzędziu, ale ono ma jeszcze kilka innych funkcji. W Stanach narzędzie to nazywane jest speed square, ze względu na to, że można w dość szybki sposób, przytrzymując w ten sposób, znając odległość od krawędzi naszej stopy do naszego ostrza, możemy sobie po prostu ciąć dość szybko. Natomiast jeżeli ta odległość stopy od ostrza jest niewielka i może się zdarzyć, że będzie nam to gdzieś tutaj tańczyć na wejściu, bo nie jesteśmy w stanie na odpowiedniej głębokości po prostu kontrolować tego kąta, to wystarczy, że odwrócicie to w drugą stronę i już tutaj dużo łatwiej jest nam to przystawić do krawędzi. Jeżeli chodzi o wiercenie czy wkręcanie jakichś długich wkrętów, to możemy spokojnie, ustawiając go w ten sposób, ustawić sobie naszą wkrętarkę, czy wiertarkę, czy wiertarko-wkrętarkę w taki sposób, żeby trzymała wszystkie kąty i żeby to nasze wejście było idealnie pod kątem 90 stopni. I jedną z ostatnich funkcji, moim zdaniem średnio przydatną w Polsce, jest ten kwadrat. Ten kwadrat służy, moi drodzy, do mocowania rur o średnicy 20 do 27 mm. I teraz jak to działa? Bierzemy sobie kawałek rurki, wkładamy w ten sposób Opieramy i to jest nasz stojak do cięcia. Wszystko fajnie, tylko że przy szlifierce kątowej, przy bardzo dużych obrotach, no niestety trzeba by to było dość mocno docisnąć, żeby nam to nie latało, co może powodować uszkodzenie kątownika w tym miejscu. Więc dlaczego w ogóle tak zrobiono i dlaczego w ogóle tak to wymyślono? Jest to produkt amerykański. W Stanach jednak do cięcia rur i wszelkich tego typu rzeczy, jakichś długich szpilek, nie szpilek, używa się przede wszystkim przenośnych, akumulatorowych pilarek taśmowych, które działają zupełnie inaczej i nie wymagają takiego dużego podparcia, takiego dużego dociśnięcia w trakcie cięcia. W związku z tym jest po prostu ten produkt dużo trudniej uszkodzić. Jeszcze jedna dość ważna uwaga, chodzi o te krawędzie, po których trasujemy. Polecam jednak mimo wszystko co jakiś czas je przetrzeć, dlatego że jeśli pracujemy już na gotowym, czystym materiale, może się zdarzyć, że odstawimy nasz kątownik, zabierzemy go i dostaniemy brudny ślad. Więc co jakiś czas, jak już wiecie, że pracujecie na gotowym materiale, zwłaszcza przy stolarstwie, którego już nie będziecie chcieli gdzieś tam w jakiś bardzo mocny sposób dopieszczać, czy tam szlifować jeszcze raz i usuwać plamy po ołówku, polecam jednak mimo wszystko co jakiś czas przetrzeć i nie będziecie mieli żadnych problemów. Jeżeli chodzi o ten produkt, to uważam, że są naprawdę fajne. Ma w sobie całą masę funkcji. No ja funkcji ciesielskich akurat osobiście nie wykorzystuję, więc z racji tego no część z tej użyteczności mi niestety odpada. Natomiast produkt jest fajny, jest niewielkich rozmiarów, nie kosztuje dużo, bo kosztuje w granicach 60 zł, plus minus 5 zł. Jest naprawdę masa ogłoszeń na Allegro. Ja za swojego płaciłem 60 kilka, natomiast kupowałem go tutaj u lokalnego dystrybutora, ponieważ przyszedłem na zakupy po coś zupełnie innego, zobaczyłem wisi, mówię, kurczę, ten Chińczyk, którego mam, no już woła o pomstę do nieba i też no jest już dość mocno wysłużony i powycierany, dlatego czas na coś lepszego. Zamówiłem, ceny sprawdzałem dzisiaj, więc myślę, że tam się bardzo mocno w najbliższym czasie zmienić nie powinny. Jeżeli znacie jakieś dodatkowe funkcje, o których nie powiedziałem, śmiało dzielcie się tym w komentarzach pod filmem. Czekam na wasze opinie, naprawdę gorąco polecam wam to narzędzie, bo uważam, że jest mega spoko. A ja na dzisiaj kończę, pozdrawiam was serdecznie, zapraszam na inne filmy i widzimy się na pewno już wkrótce. Do zobaczyska, moi drodzy, cześć!